Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapy Parkour. Tu macie nazwę.
<laughs> Jak się wycwanił jestem.
Jest ze mną Wojtek. No widzisz, myślałem, że nie dam rady. Dałem radę, tak? Tutaj jest Star Wars czy
Paniaczek. A przeczytaj to po angielsku. Ja ci powiem raz.
Starway. Nie,
Ja ci powiem raz. Stairway.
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 Tak.
Oh, Ron.
Nie, to opada. Nie, to nie opada. Nie, nie opada. Co to robisz?
Wycieram biurko.
Co ty zrobił?
Nie, bo mam wodę z lodem i ta skroplina mi się...
A.
I się napiłem i całe ubranie mam w wodzie.
Myślałem, że jakieś płyny ustrojowe ci wylały czy coś.
O Jezus.
Że się poplułeś. Idź już.
Dobra, jest i skill. Pamiętaj, że masz jeden ten, nie?
Wojtek, na tym paliku ciulowatym to sobie nic nie zrobię.
Oj. To słabo.
Dostałem jeszcze większą presję, bo wiem, że widzą to.
No, widzą. Ale właśnie gadaliśmy, słuchajcie, w przerwie pomiędzy nagraniami, bo ten odcinek u mnie i ten u Tomka nagrywamy za jednym zamachem.
Indeed.
Ty na czym sobie zrobiłeś?
Na drzewie.
Okej.
I działa.
Nagrywali, znaczy skończyliśmy nagrywać i właśnie żeśmy gadali na temat tego, że jednak mieliśmy bardzo długi okres, w sensie, że nie graliśmy w ogóle w te wszystkie parkury.
Tak.
No te od Hielke, no umówmy się, nie liczmy ich za bardzo, bo one były bardziej jako taka po prostu sobie przejdziesz, tak? Natomiast tutaj no już się jakby zaczyna, więc jeżeli macie jakieś inne mapki parkurowe, najlepiej nie jakieś hard, to śmiało możecie, no tak, to śmiało możecie podsyłać.
Tylko takie easy.
Myślę, że na pewno sobie sprawdzimy. Ewentualnie może wrócimy do tych, które nagrywaliśmy kiedyś gdzieś tam, bo ja wiem, że no te mapy jakby się nam ukrócają powoli. A muszę zobaczyć, wiesz co, czy jakieś nowe na 1.21 powychodziły, bo w sumie nawet...
Ewentualnie ktoś może zrobić dla nas mapę.
No ja myślę, że to będą same drabinki specjalnie dla ciebie.
Nie, no taka osoba sobie nie...
I jeszcze taka tabliczka na dzień dobry, specjalnie dla Tomka.
Nie. Nie, to taką osobę to zbanuję.
O, to miły jesteś bardzo, nie banujemy osób.
Coś ty zrobił?
Wiesz, dlaczego to zrobiłem?
Wojtek!
Wiesz, dlaczego to zrobiłem?
Dlaczego patrzyłeś?
Wracaj tam i tam rób spawn pointa, gdzie zrobiłeś. Paniaczku. Masz jeden na poziom.
No i teraz mi nie działa.
A co ja ci poradzę? To od nowa.
Teraz mnie tepaj mnie.
Kurde, jaki cwany, ej.
Od kiedy się nauczyć do dwóch liczyć?
Nie jestem głupi. <laughs>
Kuźwa, zawsze jesteś taki rozczepany.
Czasem.
Teraz nagle zapomniałem się, że do dwóch umie liczyć.
No co? A i cwaj. <laughs>
To jest mój checkpoint.
No dobrze, więc następnego nie rób. Patrzcie, jaki cwany, kurde. Myślał, że nie zauważę. Przede mną się, Tomeczku, nic nie schowa, nic nie ukryje.
Żebyś tak inne rzeczy pamiętał.
Ja dużo pamiętam.
Tak, to co nie musisz.
No ale to z reguły człowiek pamięta to czego nie musi, a te ważniejsze rzeczy mu gdzieś ulatują weter. A może ja sobie też będę robić checkpointy jeden na mapkę?
Nie, ty nie możesz.
Słucham?
Ty możesz jeden na całą mapę.
<laughs> Dobra. Ale zaraz zastanawiam się, czy tu nie mogę sobie skrócić? Nie. Zaraz. A już wiem, co tam jest źle, już wiem, co źle tam robimy.
Co?
Dobra.
Jeszcze nie doszedłem, żeby coś źle zrobić.
Bo ja to dałem w dół, a to powinno być do góry. To ostatnie. Także musisz na tym... Nie, nie, nie. Jak wejdziesz na to, patrz na mnie. O właśnie, dobra. I wtedy można skoczyć na płotek.
<gasps> Nie.
Tak.
Proszę TP.
Nie ma te pania, no przecież to jest kawałek, Tomek. No sam sobie robisz krzywdę, no.
No sam coś źle zrobiłem, no nie moja wina.
No ale no to cierp ciało, co chciało. Jestem dalej.
Proszę mi się tu nie chwalić, proszę żalić. Już przez siebie nie wiem, co mówię.
Aż się napiję się Pepsi.
Żeby ci nosem wyszło. I zapomniałem sobie zrobić spawn pointa.
Nie śmiej. Nie śmiej, bo kiedyś tak piłem właśnie. <laughs> I chciałem się śmiać i smarkałem cały ekran.
No ja też tak zrobiłem. I kuźwa taka fontanna nosem poleciała, że...
A raz w życiu nie zapomnę, jadłem spaghetti i też kichnąłem w międzyczasie.
Ja też. I potem smarkałem makaronem.
<laughs>
To jest najdziwniejsze uczucie ever. To jest jakby ktoś ci sondę zakładał przez nos.
Yep.
Tylko wtedy pierwszy raz widziałem spaghetti innego koloru niż czerwony. Ale weźcie pozbądź potem tego sosu z nosa. To dopiero był hardcore.
Ach. Co ja poradzę, co ja poradzę.
Kurde, nie możemy już kończyć?
A ile ma to do ciebie odcinek? Może trwać ile chcesz. Mój w sumie trochę za długo trwał, ale...
To ej, to możemy tak zrobić, że będziemy się witać i żegnać.
Jak chcesz. Dobra, pozwalam ci zrobić w innym miejscu. Możesz przenieść sobie ten...
No dobra, ja już tu zostanę.
No dobrze, niech będzie.
To akurat tu już jest łatwo. Zmieniam zdanie.
<laughs> Powiedział Tomek, spadając z drabinki.
Nie!
<laughs>
Znowu zrobiłem spawn point.
Jezus, chłopie, co jest z tobą? Możesz mi powiedzieć?
No czekaj, zejdę sobie, tylko mnie nie pchaj.
No, to już sobie tu zrób.
I teraz czekaj. Dobra.
<laughs> No tak.
Żeby se zmienić, nie? Dobra.
Nie możesz sobie makro ustawić na klawiaturze?
Ja coś makro. Ja do makro to jeżdżę na zakupy, a nie na klawiaturze, żeby ustawiać. Stój.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, Tomek spada w dół.
Rozpraszasz mnie.
Co jest z tobą? Ogarnij się, skup się.
Nie wiem. Ja już będę chyba...
Skup się, powiedziałem.
Kuźwa, ja już będę w locie robić. Co zrobiłem?
Spawn point.
O! Gdzie była information?
Hop. <laughs>
Wojtek, kuś.
Tomek, obudź się. Piłeś kawę podobno.
Mogę tam wejść?
Nie.
No Wojtek, nie zdążyłem.
Nie. Masz zrobić, masz pokazać, że umiesz, a nie. Jak będę cię tak tepać i ci pomagać, to się nigdy nie nauczysz. Tylko nie myl komend.
Nie wiem, no, ta klawiatura tak kurde robi. Czasami dwa razy mi klika.
I dwa razy sama wpisuję, tak?
Nie, ale jak klikam sobie do góry, to mi potem dwa razy czasami przeskakuje.
Trzeba zmienić klawiaturę.
No trzeba, trzeba.
Uuu, to jakieś grzybki widzę.
O. <laughs>
Nienawidzę tej gry.
Dobra, chodź już, bo szkoda czasu.
Jestem. Gdzie się trafiłem? Ha. Czekaj. Żebyś tam nie stukać.
Na pewno tędy, bo tak w sumie... O, chyba tędy. No i co teraz?
No idź.
A, tu się nie da. Ale nie wiem, czy to aby na pewno tymi
No tak, do góry.
rurkami. A, to też tak to zrobił.
Niezablokowane, czy nie cheat?
Nie, jeśli nie jest zablokowane, to można skakać.
Uff. Takie dźwięki wydaje.
O, tu jest... O, hopa! Dobra, mamy to. To jest łatwiutkie.
I tu szłeś tutaj na tą stronę?
Tak. <clears throat> Tutaj, no tutaj na ten schodek obok.
I potem? No właśnie też próbowałem wcześniej, tylko jakoś mnie przeleciałem.
Tutaj nie, to nie jest akurat takie jakieś mega complicated.
Czy na razie to robię?
Ale tych poziomów tam jest jeszcze, spójrz w górę.
Nie.
Albo może nie, lepiej ty nie patrz, bo...
Nie patrzyłem. Hopa.
Czekaj, zrobiliśmy 8, gdzieś, czy ten jest 10. 10. To jesteśmy w 1/6 drogi, Tomek, do końca.
O, to mnie zrobimy 3 poziomy.
Nie jest źle.
Ja pierni... No, co jest? Czy mi trafić nie umiał? No.
A nie łatwiej by ci było pójść tam tym filarem?
Że tędy?
No i tutaj teraz też no, musisz skoczyć na tego dildocha.
No, widzę, że chyba mi to nie robi różnicy, wiesz?
No jak? Przecież stąd jest prościej, Tomek. Jak wejdziesz tu, jak patrz, jak wejdziesz tutaj, to tu skaczesz tylko raz i potem tak. I jest, mam wrażenie, szybciej niż kombinować z tych dildochów.
Dobra.
W złym miejscu sobie zrobiłeś.
Nie.
Tak, bo potem jest gorzej. <laughs> Potem jest drabinka.
A weź nie patrz na chwilę. Nieważne.
Nie ma, Tomek. Umówiliśmy się na coś. Nie ma już łamania zasad. Koniec. Tam jest drabinka.
Nie stresuj tym. Ja tam nie doskoczę.
Pomiędzy ścianą a blokiem. Tam trzeba, ja tam już byłem.
Ale tam na tą drabinkę po boku mam skoczyć?
Tak.
Nie.
Dlatego mówiłem, że żeś w bardzo złym miejscu sobie zrobił ten.
Tak, zrobiłem sobie teraz.
<laughs> Znowu. Ach, dobra, jestem. Dobra, ja już tu zostaję. Ja ruszam się stąd.
Ale jeżeli teraz to zrobiłem, nie użyłem jeszcze checkpointu, więc mogę go wykorzystać, przenieść dalej?
Nie.
Ale zrobiłem to bez checkpointu.
Nie. Dlatego
Do dupy te zasady.
musisz dobrze sobie rozplanować, kiedy chcesz użyć.
Nie da się, bo ja nie widzę, co... Jeszcze w ekwipunek w los.
No ale to możesz przejrzeć mapę, tak? Widzisz przecież, czy jest coś łatwiejszego, czy nie. I na przykład teraz tam właśnie mógłbyś sobie zrobić, tam na tamtym wcześniejszym.
No ja nie... Tam jest za wąsko.
Nie jest za wąsko, jest do zrobienia. O, papuga. Nie wiem tylko, czy te zwierzęta tu się powinny
Respić?
respić.
Mein Gott, ej, was ist los? Jetzt? Okej. Nie mogę być za blisko ściany, ale nic daleko ściany.
Musisz skoczyć pomiędzy, ale jednocześnie bliżej tego różowego. I nie kucać. Nie kucamy, Tomek, jak skaczemy. Nie kucamy.
Nie zrobiłem? Nie wiem.
Kucnąć to sobie możesz dopiero, jak już wiesz, że jesteś na drabince. I tylko i wyłącznie wtedy. Nie w locie, bo wtedy momentalnie, wiesz, zatrzymujesz, nie?
No. No was ist... Ej, ja pierniczę. Ci będę nazywać Rage Parkour.
<laughs> A są takie. Jak chcesz, to następny może taki być.
No to przy tobie już nie powiem.
Albo dropper. Tylko z rozpędu, Tomek. Musisz się rozpędzić, bo inaczej tego...
Nie rozpędziłem się?
Nie.
Już nawet nie wiem, czy się rozpędzam.
Inaczej tego nie zrobisz. Nie wiem, czy mi teraz to wyjdzie, ale patrz. Robisz tak, jesteś mniej więcej na tym, tak?
Na środku, no.
Biegniesz, skaczesz, no i musisz tak się złapać, tak?
No i pewnie zrobię tak samo to, jak ty. Bo, mein Gott, lass mich in Ruhe. Ej, ja nie wierzę w tą grę. O nie, ja tu się zabiłem.
No ja nie, no wskoczę, przelecę, przelecę, wskoczę.
Ty zbierzesz za wielkie te dystanse, Tomek.
Mam długie nogi, to przyzwyczajenie. Teraz w ogóle nie skoczyłem. O, teraz w ogóle nie wiem, co zrobiłem.
A, bo to trzeba będzie do wody chyba.
A no, jeszcze lepiej. Do wody, ogień, lawa, coś jeszcze? Etna.
Tomek ma rage'a, Tomek ma rage'a. <laughs> Dobra, już nic nie mówię.
No, ja... Kto był producentem tej mapy?
No nie wielkie. Nie powiem ci, bo potem będziesz do typa wypisywał, że I hate you i w ogóle po niemiecku i to już w ogóle będzie.
Nie, nie będę rzucać o taszlacha. Chyba. Nie wiem. Zobaczę. Kuźwa, no i masz, no i co? I... Ja już nie patrzę na klawiaturę, ja już wiem, gdzie jest ten klawisz. O. Super dźwięk. Ting, ting.
A czy my w ogóle nie mieliśmy czasem w parkurach podwójnej kamery? W sensie, że było... Nie, to nie było na tym.
Nie.
Było chyba na zasłuchanych, nie?
Tak, nie, nie doskoczę. Za daleko.
No to co ja ci poradzę? No nie jest za daleko, jest do zrobienia.
Daj mi sobie przenieść ten checkpoint chociaż tutaj. Będzie szybciej.
Nie mogę, Tomek, no zasady to zasady, tak?
Ale ja jestem...
Ale no zasada. Bo, a potem, nie, bo potem właśnie nam piszą w komentarzach, że aha, umawialiście się tak, a teraz nie jest śmiesznie.
Zasady są po to, żeby je łamać.
Teraz będzie śmiesznie, bo Tomek <laughs> będzie robił jeden poziom 2 godziny.
Nie, za chwilę taką wiązankę puszczę, żeby to musiał nagranie wyłączyć.
A, no to wiesz. <laughs> Co ci poradzę. Tak, po prostu się skup i rób tak, jak ci mówię.
No ja właśnie tak robię, tylko to nie współgra z moimi szarymi komórkami.
Nie, nie, Tomek, nie.
No i co?
No właśnie tak nie robisz.
No i co? No i co? I to mnie odepchało! Pieprzone drewno, kuźwa sosna, czy topola, kuźwa inne.
<laughs> To nie jest drewno.
A z czego to jest ta drabina zrobiona? W jakiejś syntetyki czy czegoś, nie wiem.
A drabina, no to jest drewna.
Pachoł jeden.
Myślałem, że ci chodzi o ten tutaj <laughs> pachoł.
No ja pier...
Hop. Aj, teraz ja nie mogę trafić.
O. Ja myślę, Tomek, że my parkury
No.
to musimy nagrywać jak...
No to zapierdolona drzazga, przepraszam, wytnę to, kuźwa. 18, czekaj, ja
Ja mówię, myślę, że my musimy to nagrywać, jak ty masz wolne, a nie po twojej pracy, bo
Drzazgowiec jeden, jeszcze raz.
jak ty już od pierdolonych drzazg wyzywasz biedną drabinkę, to ja nie wiem.
Wojtek, teraz 19, zostaw. 19. Zostaw, bo to wypikam.
<laughs> O matko. Wiesz co? Prawda, nie spodziewałem się po tobie takiej agresji względem kawałka drewna.
Bo drzazgi wbija. No i...
Się leczy, Tomeczku, to się leczy.
Drzazgę?
No, albo drzyzgę.
Kuźwa, kornikiem naślę.
Kornikiem nasz. A, ludzie, myślę, że brakowało takich rage na parkurach.
Nie za blisko, nie za daleko. No leć, kuźwa. No i leć, leć, ty wiesz, to znaczy leć.
Tomek, ty naprawdę źle klikasz. Ja widzę, co ty robisz, bo to widać. Ty najpierw skaczesz, potem biegniesz. Ty musisz pierw biec i potem skakać.
Najpierw biegniesz, potem skaczesz. Możesz...
No ty właśnie tak nie robisz.
Jeszcze raz. Czekaj, bo nie zarejestrowałem w ogóle, co do mnie mówisz.
U ciebie
Poczekaj, wejdę tam na górę.
najpierw biegniesz, potem skaczesz, a nie skaczesz i biegniesz.
Ale jak ja mam na dildo się rozpędzić?
Na kucaku, najbardziej do tyłu i wciskasz W i klikasz spację.
Wojtek, na kucaku mam biegnąć, rozpędzić się też na dildo i...
Nie. Wejdź tam, to ci powiem. I zobaczysz, że to zrobisz.
Jestem na środku, no.
Na maksa do tyłu. Puść kontrol. Tylko nic więcej nie klikaj. I teraz biegniesz i skaczesz od razu.
Kontrol.
Nic nie naciskasz kontrola, zostaw kontrol.
Tylko na W?
Biegniesz i spacja. W i spacja. Ale biegniesz z shiftem.
No to pytam się, mam kontrol wcisnąć?
Oh. Ty masz pod kontrolem bieganie?
Tak, a na shifcie mam kucanie.
Ja mam odwrotnie, dobra, to nieważne.
O to pytałem się! A ty kontrol nie, a ja tam mam bieganie.
Nie, myślałem, że ty też masz tak jak ja. No Aga to wiem, Aga to już w ogóle ma bieganie pod kół.
Nie, nie. Nie no, ja mam długie palce, więc mi jest łatwiej bieganie na shifcie.
<laughs>
Mam te palce jak Frodo, kuźwa, jak przestaję grać.
No to musisz biec. Biegniesz, trzymasz bieg, klikasz W i od razu skaczesz. O, może tak będzie łatwiej.
O! Już nawet obrócić nie umiem.
O, tak jak teraz żeś zrobił na przykład, bo też widziałem, że żeś zbiegł.
No, cały czas coś tak biega.
Teraz kucnij maksymalnie do tyłu. Naciskasz do biegu. O, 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 widzisz, mówiłem, że dasz radę. Mówiłem. Tylko musisz tak skakać, nie inaczej, bo ty, mówię, ty robisz tak, że ty idziesz i skaczesz, a tu trzeba biec i skakać.
Znaczy ja cały czas mam shifta zawsze włączonego, zawsze. Tylko na tym dildo się...
Już pod kontrolem masz.
Znaczy, no i widzisz? I teraz
I teraz biegniesz z kontrolem, tak? O, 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 no i jednak się dało, widzisz?
Pierniczę, Wojtek, trudno, nikt nie widział.
No niech ci będzie. <laughs>
Nie zrobię tego czwarty, pierwszy, drugi. Nie wiem, już nawet który raz.
No nie, tak to na pewno nie. Tu jest drabinka z drugiej strony, ty.
Jak z drugiej strony?
No tutaj jest po lewej, po prawej twojej.
A nie tu?
No teraz na to.
No tu.
No i teraz tam.
No to tak chciałem zrobić, tylko poleciałem za daleko, nie wiem czemu.
No. Mhm. No i teraz tu. <laughs>
O, nie można tam po górze.
Nie. To jest labirynt. Find a way.
Potem znowu będzie mi niedobrze. Wojtek, my się cofamy.
No tak, bo trzeba znaleźć drogę do góry. O, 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 tu jest to. Yep. O, a tu niby, że jak?
Aha, dobra.
Ucha? Jak to niby tu zrobić? Ale po co ty to robisz? Nie trzeba.
A że...
No tutaj teoretycznie na kucanie, ale ja nie wiem, czy to nie jest oszukane. Wydaje mi się, że tak się nie przeskoczy. To chyba trzeba stąd tutaj. Ale widzisz, nauczyłeś.
Nie wiem, czekaj, ja szukam, czy nie ma tu innej drogi.
Nauczyłeś się skakanka. Nie, tu się nie da. Czyli to trzeba zrobić z tego wcześniejszego.
Okej.
To trzeba stąd skoczyć. Bo jak? Tego skakania to ja też dawno nie... A.
Tak, to co nie powinno mi wyjść, to mi wychodzi, wiesz?
Tak jest zawsze przecież.
O, dobra, też jestem. Aha, i tutaj jest po prostu zwyczajny chyba parkurek.
Znaczy, wydaje się na prosto, już 3 razy spadłem. Sorry! O dobra, nic się nie stało.
Meh.
Dobra, ale w tym miejscu możemy sobie zakończyć.
Ale no nie, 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 nie. A ile mamy czasu?
Dużo?
W sensie?
25?
No to, bo tutaj następnym będzie ten.
No dobra.
Przejście całego tego.
Wcale nie jestem zmuszony, słyszeliście.
Nie, ale tutaj już jest... Tutaj jest... Aha! No tak, oczywiście nie... <clears throat> Te niewidzialne bloki mogłyby być oznaczone, że są niewidzialne.
Co? Przeskoczyłem całość. Korci mi tu zrobić sobie checkpoint.
Możesz zrobić. Chociaż to nie jest mega trudne. Powiedział Tomek, spadając.
Tak. No.
Tutaj jest coś nad łbem. Ja właśnie nie lubię jak... To już chyba mówiłem, ale nie wiem, czy u ciebie, czy u mnie. Ja po prostu nie lubię, jak w mapach masz te niewidzialne bloki nad głową.
Też nie wiem.
Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, tak.
Nie mówię tutaj, że no, jakby to był chociaż zwykły blok, który byłby oznaczony w jakiś sposób, że on tam jest. To by było fajnie, ale takie w parkurach to trochę boli jednak.
Aha. Czekaj, to nie tędy? To jeszcze wyżej?
Nie, nie, nie. Tutaj trzeba, jak jesteś na tym drzewie,
No.
to tutaj trzeba skoczyć na tu, tego tu i tutaj można wejść. O.
Aha! Nie dało się zrobić cheating.
O. Dobra. Jej, stage czwarty.
Czyli stąd.
Czwarty stage.
Ty.
A co?
Tylko nie wiem, czy teraz tu coś jest, czy tu nie ma.
Jak to, że się tu znalazł?
No, słupek weszłem. Tu.
A to tutaj nie było barierki?
Nie.
Kurde, no dobra, no tak twórca zrobił, Tomek wykorzystał. <laughs>
Tak, tak jest, więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach, wspomagajcie mnie. Wspomagajcie, jasne, z kierownicą. Wspomagajcie, co to powiedziałem? Wspierajcie w komentarzach, żeby było mi miło.
Mhm.
I był Wojtek.
Tak, i była też z nami pierdolona drzazga.
Wojtek! I zapomnę tego, jak nic. Pa, pa!
Pa! <laughs>